Czy widzieliście kiedyś niebieski księżyc? Tak, dobrze domyśliliście się, będziemy mówić o idiomach. Once in a blue moon. Raz na niebieski księżyc. Zapytałem was, czy widzieliście kiedyś niebieski księżyc? Czy to w ogóle jest możliwe? Lato w dwa tysiące dwudziestym roku obfitowało w różne kolory słońca, księżyca, ale chyba niebieski to raczej się nigdy nie wydarzył. To już jest pewna podpowiedź, że to nie zdarza się zbyt często. Niebieski księżyc pojawia się wtedy, gdy mamy, uwaga, erupcję wulkanu i gdy pył wulkaniczny opada w atmosferze, to jakbyśmy spojrzeli wtedy właśnie na księżyc, to on wydawałby się w kolorze niebieskim. Zatem jak często dochodzi do erupcji wulkanu? No, załóżmy, że nie często, że raczej rzadko. Więc niebieski księżyc nie zdarza się zbyt często. W konsekwencji ten idiom używamy wtedy, gdy chcemy powiedzieć, że coś się zdarza bardzo rzadko. W naszym języku my powiemy, że zdarza się coś raz od wielkiego dzwonu, raz na ruski rok. W taki sposób. Jaki byłby dobry przykład tego idiomu? Nie chcę oczywiście obrażać nikogo, ale prawdopodobnie moglibyśmy tutaj powiedzieć o tym, że How often does the politician tell the truth? I think it happens once in a blue moon. Oczywiście bez urazy do nikogo. Do zobaczenia.